Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to obejrzyj poprzednie odcinki. I tak właśnie się tutaj znalazłem. Co musimy zrobić, aby nie dopuścić do rozpadu Europy? Wiem, że to nie wszystkich zadowoli, ale wystarczy, że oddacie mi swoje najmocniejsze bomby. Dam wam się zastanowić, a w tym czasie spełnię swoją obietnicę. Rosjo, oddaj mi swoją najmocniejszą bombę. Chyba śnisz, aż tak dobry nie będę. No dobra, chciałem po dobroci. Europo naprzód. Już do ciebie lecę. Spóźniłeś się, już ją wysłałem na U S A. Rosjo, dorwę cię. Coś ty zrobił. Gin i smaż się w piekle. Wojsko, szykować się. Rozpoczynamy inwazję na Rosję.